Nie patrzymy. Cześć, siemanko, z tej strony Krykson i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem dzisiaj gramy z kuzynką moją, Karo.
Elo.
I postaramy się wygrać. Czy nam się to uda? Nie wiem. Among Us to bardzo fajna gra, to myślę, że się wam spodoba. A no cóż. Właśnie. Karo, co muszą widzowie zrobić?
Zostawić łapkę w górę. Subskrybować kanał.
Brawo! Dobra. Co by tu zrobić? Dobra, tutaj zadanko, zadanko. Ja w ogóle nikogo nie mogę znaleźć. Smutno mi. O, elo! Bo jeszcze czerwonego widzieliśmy. XD. Ktoś znalazł ciało. Kto? Ciekawe. Pierwsze pytanie, kto? Najlepsze. Gdzie? Piszę, piszę. Na kogo by tu głosować? Właśnie Luiza 12 to Karo, taki se dała nick. Podlasie nie dam. Ja chyba dam na tego żółtego. Tak go podejrzewam.
No.
Trochę, nie wiem czemu. I kto gdzie był? Ja wszedłem. Ja byłem w kafeterii. No to prawda, ja wychodziłem z medycyny do kafeterii. Podlasie jeszcze musi głosować. Ja cię. Dobra, oszczędzę wam. Albo nie, w sumie i tak, tylko jeszcze chwila. Kurde. To będzie ciężka gra. Kto jest impostorem? Ja nie wiem czemu, ale podejrzewam żółtego. W sumie ma dzieci. Bidulka. Na adminie nie ma. To dobra. Jakby nie wiem. Podlasie trochę śmieszne. Żółty obok mnie stoi, ja się go boję. W medycynach. Elo, Podlasie przyszło.
Kto jest impostorem? Jest w ogóle ktoś na... Nikogo nawet nie ma na kamerkach. Ciekawie, ciekawie. A spojrzymy sobie na kamerki. Podlasie. Przechodziło se. Co? Po co? Podlasie. Zielony jest impostorem. Widziałem jak z kana na adminie. Co? Adminie. No to Podlasie. Ok. Fajnie by było, jakby już był impostor znaleziony. Dobra, to może cięcie zrobię. Podlasie wywalony! Zobaczmy, czy on impostorem był, czy nie.
Podlasie raz.
To nie on.
To nie on, no to może żółty.
Też tak myślę. Też sobie pójdę. Idę na kamerki. A Karol, gdzie ty jesteś?
Robię tę kartę.
O nie, to najgorsze zadanko.
Nie wiem, jak Zostało mi tylko 4.
Szczerze. Zrobiłaś?
Zostało mi 4, a bez tej karty to 3. Ja!
<laughs>
Zabiłeś mnie.
Tak, to ja jestem impostorem.
Ty kreciku.
<laughs> Ale cię zrobiłem w ogóle. Tutaj Nikola. Ty czemu nie... Dobra, reaktor. Pewnie nikt nie będzie przechodził nawet przez admina. Oby. Dobra, znaleziono.
Goodbye.
Kurde. Co?
Mówiłam.
Ja byłem w caf...
To jest prawy
Zielony.
korytarz. Zielony też mi się wydaje. Co jak ja?
No ty, jak to jest?
Nie! Przegraliśmy! Najgorzej. Kurde.
<laughs>
Żołnierz odlatuje jako impostor. No cóż, prawie. Zagrajmy jeszcze raz.
Play again.
No. Tak było blisko. Dołączałem kolejne osoby. Kolejna osoba.
Jestem.
Czyli Karororo. Pomyliło mi się, bo było dwóch zielonych i temu Podlasie poleciał pierwszy. Ok. A nie Krycha. Ej. Jak? Ale było prawie. No cóż. Ej, 10 osób już, to nieźle.
Bracia. Zaczynamy grać?
No, już się zaczyna. Za chwilę. Dzień. Kim jesteśmy? Crewmate'em znowu zaś. No, nie znowu, kurwa. Przepraszam. Dobra, idziemy do broni. Pyk. Medycyny? Kurde, jak ja to zrobiłem. Czyli kara jest czysta.
Nie wiem, nie przeglądałam się.
Ktoś został... Ja idę do adminu.
Bad boy.
Ciało.
Niebieski.
Dobra, ciekawe kto będzie. Nikt! To jest skandal. Dobra, chodźmy do admin roomu chociaż. Przejdźmy przez nawigację, bo mam tutaj...
Dobra, no to tam. Dobra, tam pewnie na samym dole.
Tu mam? Nie, chwila, ja nie mam tu.
O, ty.
Jezu. Tu mam. Są na kamerach, to dobra. To jakby mnie typo ubił, to...
By miał dowód. Coś mi się zdaje, że to Maja, bo mnie szpieguje.
Wiesz, kto mnie zabił właśnie teraz?
Nie.
Czarny z rogami.
Czarny z rogami. No w sumie diabeł.
Boże.
A gdzie?
No tam przy tym fotelu takim z tymi guzikami różowymi.
A! Wiem, tam. Dobra. To rób to zadanie.
Czarny z rogami. Teraz se wyszedł z wentylacji Wiki. To jest Wiki.
Wiki.
Wiki. Wiki. Dobrze podejrzewam, że ona jest tym.
Okej.
Idę ją śledzić.
Report.
Nie, teraz jej nie będę śledzić.
Czarny. Tam, gdzie my, e, ty, e, ory. Tam, gdzie meteory. Nie. On. To ja. Dobra. No już Maja te... Ja podejrzewałem najpierw Maję, bo tam szła potem za mną, ale to w sumie już potem nic.
Była Wiki.
Czarny. Co na mnie głosuje? Co za chamy? Dobra, wygranko chyba.
Już tyle.
I tak.
Jej.
Wygraliśmy pierwszą rundę.
Play again.
Mhm. To oszczędzę wam czekania. Jesteśmy miłusińscy.
Tylko raz miałam szczęście, że chciałbyś.
Idziemy do pokoju z 02. A, to to. A właśnie, Karo, chcesz kogoś pozdrowić?
Kogo?
Na odcinku.
Nie wiem.
Jakiegoś widza na przykład.
Nikogo?
A, fajnie.
Martynę.
Spoko. O nie, ja mam tu najgorszą kartę.
Ty masz?
Kuu. No nie da się tego. Jak się robi tą kartę? Napiszcie mi w komentarzach.
Policja! Ale słodki.
Dobra, czyli trzeba jakoś idealnie. Niby wolno, ale nie.
Policja. O.
Policjant tam obok mnie przechodził. Chyba pójdę na kamery potem.
He, o co w tym chodzi? Nigdy nie lubiłem tego.
Siema, człowieku. Dead boy.
To.
Jakiś żółty. Memok. Nika? Jeden.
Na Emileczkę. Znaczy jak jej tam?
Dobra, w sumie dam ją.
Onana, onana.
Boże, policjant. Ja jestem jaka?
Co na mnie ty, Emileczko jedna? Ty, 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 ty.
Boże, Emileczka na mnie głosuje.
Nie na mnie.
Na mnie też.
Nie na mnie.
Na mnie też. Ja jestem biała.
Nie. A głosował na ciebie kto? Granat czy...
Emileczka.
Czyli fiolet.
No.
To albo ja jestem daltonistą, albo nie wiem.
Chyba jestem daltonistą. Jeszcze nie zrobiłem tego zadania, bo ta Emileczka gówniana. Coś się posrała.
Dobra, teraz idę do reaktora.
Nie wiem co.
Tfu, nie do tego reaktora, do tego reaktora.
Dobra, ja chyba wiem kto.
Kto?
Nie, nie wiem w sumie kto.
O to głupie za...
Diabeł tasmański.
Co mówiłaś? Jaki diabeł?
Tasmański. Nie wiem, on tak podejrzanie wyglądał. Diabeł czarny, ten czarny. Ale z rogami diabeł.
Zgadłaś!
Serio? Policja aż leci za nim. Ale to jest... Czyli on jest tym impostorem?
Kurde, źle zrobiłem. Hej.
Tak?
Zabił mnie w reaktorze.
Idiota. To jest jakieś zadanie. On chyba się skrył.
Znaleźli mnie.
O Boże.
To czarny. Głosować na czarnego, napisz nawet.
Czarny.
Mam dowód. Jebana szmo. To... Muszę tutaj dać cenzurę. Po...
Czemu? Maciek ma flamingo na łbie.
Memok.
Boże, tego nie zrobiłem, bo to Boże. Ktoś cię zabił. Cztery czy kto tam. Gdzie są jeszcze ile? Trzy zadania? Nie, cztery.
Dobra, ja zrobiłem prawie wszystkie. I... Nawet widziałem, jak zwentowała Wiki w medycynach.
Dobra, muszę to szybko.
Idź do tego...
Nie mogę, bo robię zadanie.
Dobra, ale pójdź na O.
Boże, ktoś zabił brązowego.
Dobra, dawać czarnego.
Policjanta zabił.
Nie, biedny pan policjant. Ej, to musimy kończyć, więc cóż, trzymajcie się, hejos.
Innego policjanta. Papa!